Wprawdzie akurat w weekend temperatura podniosła się nawet do 12 stopni Celsjusza, to są tacy, którzy w centrum miasta szukają lodu. Od piątku można go znaleźć w rynku w Katowicach, gdzie stanęło sezonowe lodowisko.
Pierwszy raz trafiliśmy tutaj, dzieciom się podoba i bardzo im się też podoba kamera i nagrywanie, więc może Zosia chce coś powiedzieć.
Byłeś coś, Zosiu? Jak tam pierwszy raz na łyżwach?
Fajnie.
No.
Tak.
Pierwszy raz?
Fajnie.
A ty?
Bardzo fajnie.
Ja to dopiero wróciłem w zeszłym roku po 45 latach na łyżwy. Kiedyś takich nie było jak teraz. To trochę trudno z zatrzymaniem. No dzisiaj dwa razy glebę zaliczyłem.
Chodziłam do szkoły baletowej i później przeszłam na łyżwiarstwo. Jak urodziła się córka i miała 3 latka, poszliśmy na pierwszy raz na lodowisko. Jest teraz tam, czeka <laughs> na zmianę. A to już jest trzecie pokolenie, które jeździ na łyżwach.
Jeśli komuś na rynku za ciasno, może pojechać do Murcek. W tej położonej w lesie dzielnicy Katowic też można już się ślizgać na pełnowymiarowym lodowisku. Obowiązują zasady bezpieczeństwa. Przed wejściem na taflę trzeba zdezynfekować ręce, a w trakcie jazdy utrzymywać wymagany dystans oraz zasłaniać usta i nos.
Maski nie przeszkadzają, wie pan, ta maska jest cieniutka, sportowa, więc nie przeszkadza.
Staramy się, żeby było bezpiecznie, ale no nie idzie tego tak upilnować, w szczególności dzieci, wiadomo, no, jak to wygląda.
Na ślizgawce na katowickim rynku jeździć może jednocześnie 40 osób, a na lodowisku w Murckach 120. W obu miejscach łyżwy można wypożyczyć za 6 zł, a zabawkowe misie i pingwiny dla dzieci za 5 zł. Wstęp na lód jest bezpłatny.